Masz może wrażenie, iż ciągle odrastające włosy na ciele sprawiają, że twoje życie nie jest szczęśliwe. Masz dosyć wydawania pieniędzy na depilację woskiem, plastry do usuwania owłosienia i golarki, które tylko podrażniają twoją skórę. Jeśli odpowiedziałeś tak na te pytania, będziesz zachwycony tym, że istnieją naturalne sposoby na redukcję uciążliwego owłosienia. Te domowe metody sprawią, że przestaniesz cierpieć z bólu i z powodu reakcji alergicznych. Są również przeznaczone dla najbardziej wrażliwych typów skóry. Chcesz usunąć niechciane włosy? Oto kilka naturalnych sposobów, których możesz spróbować. Pierwsza pasta z kurkumy i wody różanej. Kurkuma jest popularna ze względu na jej właściwości antybakteryjne i antyseptyczne, ale dodatkowo działa dobrze, zapobiegając niepożądanemu wzrostowi włosów. Dodanie do niej wody różanej może pomóc wyeliminować brud z zatkanych porów, oczyścić i wygładzić skórę. Składniki: od jednego do dwóch łyżeczki kurkumy, woda różana. Przygotowanie: włóż kurkumy do miski. Dodaj różaną wodę do momentu, aż otrzymasz pastę, którą możesz spokojnie nałożyć na skórę. Stopniowo nakładaj pastę na części ciała, z których chcesz usunąć włosy. Pozostaw ją do wyschnięcia, czyli przez około od piętnastu do dwudziestu minut. Następnie zmyj pozostałości ciepłą wodą w celu wygładzenia skóry. Powtarzaj ten zabieg raz w tygodniu, aby uzyskać jak najlepsze wyniki. Drugie cukier, cytryna i miód. Cukier, cytryna i miód razem działają jako doskonała alternatywa dla woskowania w salonach. Gdyż cukier, dzięki swojej krystalicznej strukturze, wykorzystuje się jak fantastyczny peeling, miód nadaje lepkości i konsystencji pasty. Sok z cytryny natomiast działa jako naturalny środek rozjaśniający i zmiękczający włosy. Składniki: jedna łyżka cukru, jedna łyżeczka miodu, jedna łyżeczka soku z cytryny, mała miska skrobi kukurydzianej, miska wody, bawełniany kawałek materiału. Przygotowanie: wymieszaj wszystkie składniki w naczyniu, które można ogrzać. Połóż mieszaninę na małym płomieniu, aby uniknąć spalania. Cukier stopi się powoli, tworząc gęstą pastę. Dodaj trochę wody do pasty, jeśli jest zbyt gęsta i od jednego do dwóch łyżeczki skrobi, jeśli jest zbyt rzadka. Nałóż pastę na części ciała, z których chcesz usunąć włosy, w kierunku, w którym rosną i dmuchaj, aby ją ochłodzić. Przyłóż kawałek materiału mocno do skóry, a następnie zerwij go jednym ruchem.
Trzecia pasta z ziemniaków i soczewicy. Składniki: jedna miska obranych ziemniaków, jedna miska żółtej soczewicy, jedna łyżka miodu, cztery łyżki soku z cytryny. Przygotowanie. Po namoczeniu soczewicy przez noc rozdrobnij ją, aby uzyskać pastę. Wyciśnij sok z obranych ziemniaków, używając tarki i ściereczki. Dodaj miód, sok z cytryny i ziemniaków do pasty z soczewicy i dokładnie wymieszaj całość. Nałóż tę pastę na części ciała, z których chcesz usunąć włosy i zostaw ją aż do wyschnięcia, czyli przez około od piętnastu do dwudziestu minut. Pocieraj już suchą pastę palcami, aby usunąć włosy. Czwarta pasta z kurkumy i surowej papai. Surowa papaja zawiera enzym, zwany papeiną, który utrudnia wzrost włosów, działając na mieszki włosowe. Papaja pomaga pozbyć się martwych komórek skóry. Dodaj kurkumy do równania, a efekty są podwójne. Składniki: surowa papaja, jedna druga łyżeczki kurkumy. Przygotowanie: obierz papaję i rozdrobnij jej. Weź około od jednego do dwóch łyżeczki pasty z miski i odłóż resztę. Do papaj dodaj kurkumy i dokładnie wymieszaj. Masuj pastą części ciała, z których chcesz usunąć włosy. Zostaw ją na około od piętnastu do dwudziestu minut. Zmyj resztki ciepłą wodą. Powtarzaj to co najmniej dwa razy w tygodniu w celu uzyskania najlepszych wyników. Piąte jajko i skrobia kukurydziana. Białko jaja można wykorzystać jako składnik do usuwania włosów, ze względu na jego lepkość. Dodaje się do niego skrobi kukurydzianej, aby móc usunąć nawet najdrobniejsze włoski. Składniki: jedno jajko, jedna druga łyżki skrobi, jedna łyżka cukru. Przygotowanie: oddziel żółtko od białka. Dodaj skrobię i cukier do białka w misce. Dokładnie wymieszaj, aby stworzyć pastę. Nanieś pastę na części ciała, z których chcesz usunąć włosy i pozostaw ją aż do wyschnięcia, czyli przez około od dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. Zdejmij pastę jednym szybkim ruchem, aby usunąć włosy. Powtarzaj to co najmniej dwa razy w tygodniu, aby uzyskać najlepsze wyniki. Wypróbuj te naturalne, skuteczne metody w celu usunięcia i pozbycia się niepożądanych włosów na ciele bez wydawania na to majątku.